Dlaczego wycinane są drzewa pomiędzy Wisłostradą a jeziorem?
Drzewa są wycinane z tego względu, że w dużej części te drzewa zagrażają bezpieczeństwu osób korzystających z drogi opaskowej, natomiast nie wycinamy drzew tylko dlatego, że chcielibyśmy te drzewa wyciąć. W miejsce tych drzew po wycięciu będą bardzo liczne nasadzenia, będzie odtworzenie. Były to drzewa, które były nasadzane w okresie, kiedy obowiązywała strefa, więc no nie do końca, ja akurat nie jestem dendrologiem, tak? Nie do końca wszystkie te odmiany drzew wpisują się w pejzaż, nazwijmy to krajobrazowy. Oczywiście zawsze tak dużych drzew szkoda, natomiast często to są drzewa, które były wykorzystywane do nasadzeń w celach przemysłowych, izolacji wyrobiska kopalnianego czy samej kopalni od drogi publicznej. Często z tych drzew lecą no, gałęzie, krótko mówiąc, czy inne elementy. Stąd też ze względu na bliskość drogi opaskowej, którą mamy nadzieję, że no, jeszcze w połowie może tego roku rozpoczniemy jej modernizację. Jeśli nie, to na pewno na początku przyszłego roku, więc no, ta droga i tak no, troszeczkę będzie szersza niż do tej pory, bo będzie dwukierunkowa. Stąd też we współpracy z kopalnią siarki Machów, bo część drzew należy do miasta, część drzew należy, krótko mówiąc, wciąż jeszcze do kopalni. Wyraziliśmy zgodę na wycinkę tych drzew w zamian za tak zwane nasadzenia, więc tam będzie pas zieleni izolacyjnej, ale mówię jaki, to już bym <laughs> prosił pytać naszego architekta zieleni, ponieważ to jest jego domena i on się tym tematem zajmuje.
Tylko że przez te lata, zanim ten pas urośnie, to plażowicze będą narażeni na dosyć uciążliwy ruch na tej dwupasmowej Wisłostradzie. No tak to.
To znaczy tak, no jeśli chcemy patrzeć w takich kategoriach, to ja przypomnę zdarzenie, które miało miejsce 2 lata temu, będące skutkiem niezabezpieczenia namiotu po festiwalu odbywającym się nad jeziorem, kiedy zrywa się i panie redaktorze, no gdyby była sytuacja, że takie konary, które szczególnie w okresie jesiennym, wiosennym spadają na drogę opaskową, spadłyby na kogoś, to oczywiście byłoby z drugiej strony niezadowolenie, że ktoś nie dba o bezpieczeństwo osób korzystających. No zawsze będą takie Głosy i za, i przeciw, podobnie jak w momencie, kiedy rozpoczniemy modernizację drogi opaskowej, no to niestety to nie jest proces, który możemy zrobić zimę. Tak jak były głosy, kiedy rozpoczynaliśmy budowę Stanicy rok temu i też były głosy, no jak będziemy wypoczywać na plaży, skoro tu będzie pracował ciężki sprzęt, będą jeździły koparki, będą zwożone prefabrykaty. No udało się tą inwestycję zrealizować, w związku z tym mamy do czynienia z terenem, który kiedyś był strefą. Jeszcze przypomnę, 2 lata temu to był teren strefy przemysłowej, na której okazjonalnie ówczesny prezes spółki będącej spółką Skarbu Państwa umożliwiał nam wstęp. I w zasadzie stawialiśmy swoją tojtoję. Firmy, które wygrywały przetargi, stawiały swoje budki gastronomiczne i po sezonie stamtąd odchodziliśmy. No dzisiaj zaczynamy tworzyć już na własnym terenie stałe elementy krajobrazu, stąd też no, zarówno potrzeba do tego cierpliwości, bo to nie jest proces na rok, nie jest to proces również na jedną kadencję, bo jeśli ktoś by mówił, że jest w stanie zrealizować projekty za 90 milionów w ciągu 4 lat, no to albo się nie zna, <laughs> albo po prostu stara się bawić w któregoś ze znanych polskich bajkopisarzy.